Związkowcy reprezentujący pracowników jednostek miejskich zapowiadali, że przyjdą do ratusza na sesję budżetową. Chcieli usłyszeć, czy plan dochodów i wydatków miasta na przyszły rok uwzględnia regulację ich wynagrodzeń.
Ta deklaracja dzisiaj będzie, to będzie jakiś świąteczny prezent dla pracowników miejskich.
Temat podwyżek dla pracowników miejskich spółek wraca każdego roku. W poprzednich latach udawało się dojść do porozumienia. Związkowcy zaznaczali, że w tym roku także liczą na pozytywną deklarację prezydenta. Z przygotowanych przez nich wyliczeń wynika, że w 2017 i 2018 roku powinni otrzymać po 150 zł podwyżki.
Przyszliśmy zobaczyć, jak będzie wyglądała, jak rządzący miastem pamiętają o swoich pracownikach.
Przed dyskusją nad uchwałą budżetową prezydent Zielonej Góry był ostrożny w wypowiedziach na temat podwyżek dla pracowników, ale już od rana wiele wskazywało na to, że Janusz Kubicki po raz kolejny znajdzie w budżecie miasta potrzebną kwotę.
Od 3 lat podwyżki przez miasto są realizowane. To jest ponad 500 zł średnio na etat przez te 3 lata. I zawsze rozmawiamy w miesiącu styczniu, lutym. Podwyżki są oczywiście z wyrównaniem od 1 stycznia, bo wtedy, kiedy wiem, na czym miasto stoi, kiedy znamy budżet, kiedy znamy nasze przychody, wtedy możemy rozmawiać.
Sesja budżetowa to najważniejsze posiedzenie miejskich radnych. Od przyjęcia tego dokumentu zależy to, w jaki sposób miasto będzie się rozwijać w następnych latach. Prezydent Zielonej Góry w obszernym wystąpieniu przedstawił kierunek, w jakim powinno zmierzać miasto. Co zasługuje na uwagę, to rozwój zrównoważony, prowadzony równolegle w wielu obszarach. Od inwestycji drogowych przez rewitalizację terenów zielonych po zadania oświatowe, społeczne, rekreacyjne i sportowe. Budżet Zielonej Góry jest wyższy od budżetu województwa i co ciekawe o ponad 200 milionów złotych wyższy od budżetu Gorzowa. Do najciekawszych i najważniejszych zadań można zaliczyć remont Westerplatte, budowę aglomeracyjnej, rewitalizację winnego wzgórza Placu Teatralnego oraz skweru przed Filharmonią. W budżecie zaplanowano także budowę domu harcerza, budowę jedynej w województwie szkoły muzycznej z prawdziwego zdarzenia oraz rozbudowę hospicjum i budowę hostelu dla osób niepełnosprawnych. Janusz Kubicki podkreśla, że to przełomowy budżet, który pokazuje, że potrafimy sięgać po zewnętrzne środki finansowania i konsekwentnie z nich korzystać.
Myślę, że to jest ważne nie tylko i wyłącznie dla mnie, ale również dla wszystkich mieszkańców miasta, aby było stabilne miasto, funkcjonowało, aby finanse miasta były bezpieczne, a takie są.
Projekt budżetu przez wielu radnych i komentatorów oceniany był jako przełomowy i historyczny, a 880 milionów złotych z pewnością robi wrażenie. Mimo to sesja budżetowa rządzi się swoimi prawami, nigdy nie ma pewności, jaki będzie wynik głosowania, ale w ratuszu panował wręcz anielski spokój.
Zielonogórscy radni po raz kolejny udowodnili, że w trosce o rozwój miasta potrafią się wznieść ponad podziały polityczne, bo chodnik czy krawężnik nie ma barw politycznych. W ratuszu zawiązała się tak zwana koalicja budżetowa. Platforma Obywatelska, Zielona Razem i Prawo i Sprawiedliwość jeszcze przed głosowaniem zapowiedziały, że poprą projekt budżetu przygotowany przez Janusza Kubickiego.
Który będzie zawierał te elementy, które są ważne.
Prezydent publicznie złożył deklarację, że spotka się ze związkowcami jeszcze w grudniu, natomiast w okolicach marca dojdą do porozumienia, ponieważ muszą mu spłynąć pieniądze z subwencji i wtedy związkowcy będą mieli wypłacone, sądzę, że minimum 150 zł brutto na etat, tak jak było w zeszłym roku.
Bardzo cieszę się z tego, że w Zielonej Górze wszyscy potrafili dojść do porozumienia. Wszystkie partie polityczne, wszystkie ruchy, które są, poparły budżet miasta i chyba to jest ważne, to jest taki sygnał. Namawiałbym polityków gdzie indziej. Usiądźcie, znajdźcie to rozwiązanie. My w Zielonej Górze potrafiliśmy się dogadać, potrafiliśmy znaleźć, bo dla nas najważniejszy jest interes miasta.
W głosowaniu nad budżetem 23 radnych poparło projekt przygotowany przez Janusza Kubickiego. Radni szeroko komentowali dokument, ale zdecydowana większość uważa go za optymalny dla miasta.
Mam nadzieję, że właśnie szybkie przyjęcie, czyli w dniu dzisiejszym, pomoże na rozpoczęcie procedur przetargowych, rozpoczęcie procedur konkursowych, aby właśnie móc już praktycznie od 1 stycznia realizować te inwestycje.
Robert Sapa, szef klubu radnych PO, zaznaczył, że budżetowa koalicja, która zawiązała się w ratuszu, wyraźnie pokazuje, że radni chcą szybkich i zdecydowanych działań. Jak dodał Sapa, Zielona Góra może dobrze się rozwijać dzięki pieniądzom unijnym, a te w regionie dzieli marszałek z Platformy Obywatelskiej oraz dzięki pieniądzom z Warszawy, a tu piłka jest po stronie Prawa i Sprawiedliwości.
Koledzy z PiSu mają potężne pole do popisu, jeżeli chodzi o realizację inwestycji w mieście. Oczekujemy przede wszystkim na rozbudowę teatru, rozbudowę muzeum, centrum muzyczne, rondo na ulicy Wrocławskiej, chociażby pomoc w rozwiązaniu problemu lotniska.
Szef klubu radnych Zielona Razem Filip Gryko nie krył satysfakcji z niemal jednomyślnej decyzji radnych. Podkreślił, że szybki termin przyjęcia planu dochodów i wydatków miasta na 2017 rok jest kluczowy.
Proinwestycyjny budżet przede wszystkim i chyba wszystkim partiom i organizacjom zależało, żeby ten budżet przeszedł w takiej formie, a nie innej, z racji tego, że Unia Europejska zaczyna troszeczkę chwiać się w posadach, a musimy wykorzystać środki, na to mamy dosłownie 2 lata, stąd też pewne porozumienie.
Radni w czasie sesji zalewali prezydenta pytaniami o ważne zadania inwestycyjne na przyszły rok. Wśród pytań pojawiły się także te dotyczące poprawy jakości powietrza w mieście. Janusz Kubicki zaznaczył, że modernizacja i budowy nowych dróg, wymiana taboru MZK na pojazdy niskoemisyjne oraz likwidacja pieców i przyłączenie kamienic do sieci miejskiej to zadania, które będą realizowane w najbliższych latach.
Podłączanie nowych odbiorców do sieci, termomodernizacja budynków, to również to, dbanie o tereny zielone, to również dbanie o ekologię i oczywiście przygotowujemy programy związane z tym, aby pomóc ludziom w wymianie tych najbardziej starych urządzeń, które To powietrze psują, więc to też jest bardzo ważne, istotne, jest to jeden z priorytetów budżetu miasta Zielonej Góry.
Więcej na temat budżetowej sesji Rady Miasta w najbliższej odsłonie programu Stary Rynek 1.
Owocnej pracy z tym budżetem.